I siemano przyjemniaczki, witam was na kanale Herba. Dawno mnie tu nie było, ale zaczynamy teraz nową erę na moim kanale. W następnych odcinkach opowiem wam, co się ze mną działo, czemu nie nagrywałem na YouTubie, czy zostaję na tym YouTubie, czy odejdę i co dalej z książką, bo w końcu wielu z was czeka na moją książkę. Ogólnie powiem wam, że naprawdę dużo się wydarzyło, ale ten odcinek jest takim wstępnym odcinkiem na kanale, takim powiedzmy początkiem tej właśnie nowej ery i dzisiaj wam wytłumaczę, co dzisiaj, co będzie się działo na tym kanale, czego możecie się spodziewać i ogólnie możecie już sobie zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić następnych odcinków. Przede wszystkim widzowie, wróci stary Herba, czyli rozrywka, content, bycie autentycznym, jakieś odklejki, to co lubiliście we mnie najbardziej, czyli jakieś śmianie się i po prostu takie robienie contentu trochę znikąd. No i będzie też nowy Herba na kanale, czyli jakaś wiedza, newsy, coś ciekawego po prostu, co was zaciekawi i pomoże wam lepiej funkcjonować w życiu, czy gdzieś tam może wam się przydać na co dzień. W poniedziałki i w czwartki widzowie będą pojawiały się takie duże filmy na moim kanale na YouTube, a tak to robimy ekspansję na TikToka i oczywiście Instagrama. Na, na, na Instagramie będą się pojawiały codziennie stor-, storki i będą codziennie shortsy oraz właśnie TikToki. Także widzowie, możecie się spodziewać naprawdę dużo kontentu. Chcę, żeby ten kontent był jakościowy, żeby był ciekawy, żeby wam, żeby gdzieś tam wam sprawiał rozrywkę i był dla was ciekawy. No i wiecie widzowie, ja się za, za wami w sumie tak stęskniłem, dawno nie nagrywałem, dawno nie było tego wszystkiego, teraz jeszcze przyzwyczaiłem się tak do kamery, yy, staram się gdzieś tam, wiecie, po, poprawiać, być lepszym w tym, nagrywamy to po kilka razy, yy, ale mam nadzieję, że gdzieś tam udaje mi się być po prostu sobą i mam nadzieję, że te treści się wam naprawdę spodobają. Także widzowie, to był ten wstęp na kanał. Dzisiaj jest poniedziałek, a w czwartek wlatuje duży film z Zaburzeń Odżywienia cztery. Yy, w sumie dużo razy miałem ten film już w sensie na swoim kanale, można powiedzieć, że to jest taka moja mała seria, taka flagowa. Wiem, że dużo osób też czeka na jakieś moje wytłumaczenia, yy, co się ze mną działo i tak dalej. Tam dużo na pewno wytłumaczę. Postaram się, żeby ten film był jakościowy. No i co widzowie? To był wstęp na kanał, przyjemniaczki. Widzimy się w czwartek. Obserwujcie i do zobaczenia. Yo, siemano!